Buongiorno. Witajcie na naszym kanale w kolejnym weekendowym vlogu. Wybraliśmy się na zakupy, bo mówi się, że, że generalnie zakupy to jest taki relaks i przyjemność dla kobiety. Dla Paulinki to może być coś po stresującym dniu, ale ona wam już opowie więcej.
Cześć! Cześć, ja witam się z wami, <laughs> z moim kochanym samochodzikiem. Dzisiaj niestety miałam kolizję. Mateusz zaraz wam pokaże, co narobiłam. W każdym razie dziewczynka wybiegła na pasy i przede mną pani zahamowała, druga pani przede mną również zahamowała, a ja już niestety nie zdążyłam i tak bam! I rozwalony przód. No ale najważniejsze, że nikomu się nic nie stało, bo to chyba jest kluczowe. No tak się to prezentuje, zobaczcie, aż maska poszła.
Maska wgnieciona.
Nie wiem, jak to się w ogóle stało, że, że maska poszła. No to <laughs> coś odpadło. I w ogóle Mateuszowi mówię, jestem w szoku, bo zobaczcie, tu wygląda to, jakby to była jedna część, a to odpadło tak równo. Czyli to jest składane i potem tak jakby...
Nie, to jest zaślepka. To była zaślepka, bo tu się wkręca hak holowniczy.
Aha. A dobra, no i tu był od pani hak.
Tu był od pani hak z tyłu, no i widać, że Paulinka się tu idealnie wmontowała, nie? Zderzak popękany, tu pęknięte całe.
No.
Tu porysowany, tu porysowany, maska.
Powiem wam, no, no wiadomo.
Boże jedyny.
Wiecie co, powiem ci, na tym czarnym tego tak nie widać, powiem wam, jak na żywo. Pewnie na kamerze to w ogóle nie widać tego tak dokładnie. W każdym razie, no co zrobić? No, to była moja pierwsza kolizja w życiu. Prawo jazdy mam od dwa tysiące jedenastego roku.
Czyli po jedenastu latach.
Moi drodzy, no właśnie.
I całe szczęście, że nie zakończyła się mandatem.
Nikomu jeszcze nie było... No właśnie, bo właśnie, bo pani w ogóle nie zadzwoniła na policję, tylko spisaliśmy e, oświadczenie, no i teraz już wszystko pójdzie sprawnie, miejmy nadzieję.
Teraz trzeba tylko to naprawić.
Tylko, to jest tylko.
Jak się czujesz z pierwszą kolizją?
Źle. Znaczy się, dzisiaj ten dzień mnie tak totalnie zestresował, tak dobił psychicznie, bo mam nawet podkrążone oczy. No źle się z tym czuję, ale jak to mówią, czasu się nie cofnie. Tylko zdałam sobie sprawę, że to naprawdę są ułamki sekund i ułamki sekund, w których mogłam się w ogóle nie znaleźć. Bo na przykład, nie wiem, wychodziłabym dłużej z domu, Hania by się chciała po coś wrócić, no nie wiem. I byłybyśmy tam kilka sekund później i już by się to nie stało, bo to dziecko akurat wtedy wybiegło.
Hmm? Albo, pół, albo jeden kilometr na godzinę wolniej i może by się udało, nie?
No, o, no to też, no, no jasne. Choć nie jechałam szybko, bo gdybym jechała szybko, to chyba nie wyglądałoby to tak.
No nie, myślę, że jak na kolizję drogową to i tak wynik jest całkiem okej, nie? Tu widzę, że jeszcze lampa się trochę cofnęła.
O nie, nie szukaj już, nie szukaj już, Mateusz.
Lampa. Tu chyba też. No, tu też ta lampa dostała.
Aha. Wiecie co, szkody pewnie dopiero o, oceni rzeczoznawca, jak, jak pojedziemy do niego, czy tam coś w środku się nie stało jeszcze dodatkowo, nie?
Ale chyba nie.
Chyba nie, miejmy taką nadzieję. Weź ta rejestracja.
No więc wiecie, żeby ten dzień nie był taki spisany na straty, żeby Paulince go uratować, to idziemy połazić po sklepach, czyli coś, co kochają kobiety, i zjemy sobie jeszcze coś dobrego.
Na zakupy. No.
Ale to na pewno, e, znaczy nie planowaliśmy, żeby to był element główny tego vloga.
No.
Element główny będzie później, ale to jest taki, no chcąc nie chcąc, to się stało głównym elementem.
To się stało, no właśnie, no.
Nie planowaliśmy tego, no ale stało się jak się stało.
Nie planowaliśmy, no ale, ale życie swoje scenariusze pisze i los. No.
Nie?
I to by było na tyle. Uważaj, bo zaraz będziemy mieli z dupki, tak jak z auta. <laughs> Aha, pan nas puszcza. Woohoo! Ja w ogóle...
Życie pisze różne... A jak Haneczka zareagowała na to właśnie? Bo ty jechałeś z Hanią.
Haneczka, Haneczka! Tak, jechałam z Hanią, na szczęście nic się nie stało. Ta pani też jechała z, dziecki, z dziećmi, z dwójką dzieci i powiem wam, że Haneczka po prostu się wkurzyła, czemu my nie jedziemy? W ogóle najpierw nie płakała, jak to się stało, tylko je, jak już stanęliśmy i wyszłam z samochodu, to dopiero wtedy yy, była taka w szoku, nie? I mówi, coś chyba się stało. A, i jeszcze, jak yy, zajechaliśmy do moich rodziców, bo się okazało, że to jest w ogóle nasza sąsiadka, ale to już mniejsza z tym, nie będę opowiadać całej historii życia. To zajechaliśmy tam do rodziców i mój tata powiedział, że Hania powiedziała dziadek, mama, bum bum. <laughs> Więc wiedziała, coś się stało.
Nie wiedziałem, co się stało, no.
No ale na szczęście nic się nie stało, a tu czas.
Co... No plus też taki, że tam dość wolno się jeździ, bo jest ograniczenie, nie?
Tak, tak, no i jechałam wolno rzeczywiście, bo to by się skończyło inaczej. W ogóle ja jeszcze chciałam się trochę usprawiedliwić, bo wydawało mi się, że ja to Mateuszowi właśnie opowiadałam, że wiecie, to są takie emocje, adrenalina zaczyna działać, ale ja miałam wrażenie, że mi się podwinął em, dywanik w samochodzie i ja po prostu nie umiałam tej nogi przełożyć na hamulec i w porę zahamować. To jeszcze tak w ramach dygresji, a teraz maseczki na...
To najwyżej ściągniemy dywaniki w takim razie. Jak to jest taki problem.
<laughs> O, no wiem, no.
Nie no, żeby wiesz.
Coś tam się zarobiło.
Bo jak to jest faktycznie wina dywanika, to żeby takie sytuacje się nie zdarzały więcej, to wyciągniemy dywaniki.
A teraz zakładamy maseczki i idziemy do sklepu.
Niechętnie to robimy.
<laughs> Zakładamy maseczki. <laughs> Pierwsze miejsce, które zaliczyliśmy.
Pierwsze miejsce to jest... A wy się możecie w ogóle zastanawiać, jak ja zareagowałem. Yy, no ja podjechałem na miejsce zdarzenia, że tak powiem. Yy, I wydaje mi się, że zareagowałem dość spokojnie. Jedynie byłem zdenerwowany o, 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 jak tak, o organizację.
<laughs> Organizacja, moi drodzy, jak zwykle.
Nie, ale, ale już wam tłumaczę, bo ja jakiś czas temu kupiłem na e, takie mm, zdarzenia, wiecie, na, żeby być zabezpieczonym, żeby Paulinka była bezpieczna i jakby nie musiała się o nic martwić, taki, taki zestaw właśnie w razie wypadku, że wiecie, tam jest oświadczenie, e, no taki zestaw dokumentów, tak, długopis tam był, że jak się coś zdarzy, to nie musicie niczego szukać, tylko wszystko macie pod ręką.
Długopis, no takie różne. Mhm. <laughs>
Oświadczenie na wypadek właśnie, długopis, tak jak Paulinka powiedziała, jeszcze jakieś inne dokumenty, pierwszą, odnośnie pierwszej pomocy, instrukcje. No i Paulinka Wiecie, zdarzyła się już taka sytuacja i oczywiście pytam się Paulinki, bo chciała wypisać oświadczenie, gdzie to ma? Nie wiem, nie mam.
Nie mam. Nie wiem, no i rzeczywiście w skrytce nie było niestety, więc pewnie gdzieś w domu się pałęta, a się by przydało w tym momencie.
To oto, to oto byłem tylko zły, bo jak już kupiłem, zadbałem, dałem, to nie było.
No. Nie. Ale powiem wam, że po całej tej sytuacji później mi już nerwy puściły i się rozpłakałam, nie? Już, bo najpierw trzymałam to w sobie, ale potem jak już spisałyśmy to oświadczenie i, i zanim pojechałam do pracy, to, to puściły mi nerwy i musiałam dać upust tym emocjom.
To teraz odreaguj smacznego.
A teraz sobie zjem, no właśnie. Matuś, jak tam?
No, na razie nic w sumie. Nic dla siebie nie założyłem.
Aha, rozumiem. A ja już mam jedną sukienkę. <laughs> Żebyś mógł potem skomentować, jak to było w sklepie i jak nic na ciebie nie pasuje.
Nie, nie chcę.
Jak on wygląda?
A co są szminki czy pomadki?
Pomadki to szminka. A w sumie jaka jest różnica między szminką a pomadką?
No to pokaż. A to ty się pytasz mnie? Hopa.
Nie wiem, się nie znam. Ten mi się podobał.
<laughs>
Mogłam go wziąć. To akurat była matowa pomadka.
Widzę.
Mat. Bo są błyszczące, matynowe, satynowe, <laughs> matynowe, satynowe.
To się wróć, to się wróć. Matynowe, ja.
Nie, ale co ja sobie wzięłam? Zaraz pokażę.
To potem może na spokojnie, co?
No dobrze, ale nie no, chciałam pokazać, że skończyło się na tym, czyli na Niwejki.
Czy już teraz? Niwej. Ja?
Kajmy sobie tam?
Tam. A jeszcze odnośnie przygody jedną rzecz chciałem mm, przekazać. Bo my tam w tym aucie, idź tędy.
Dobrze.
My tam w tym aucie mamy takie, taki pseudosystem, który y, jakby sczytuje samochody, które są przed nami.
No właśnie.
Jeżeli zbliżasz się zbyt szybko do samochodu, który jest przed tobą i który stoi, albo do jakiejś przeszkody, to najpierw miga ci na żółto takie ostrzeżenie na desce rozdzielczej, a jak dalej nic nie zrobisz, to potem już jest na czerwono i samochód sam hamuje za ciebie.
To hamuje.
I ja to powiedziałem Paulince o tym i Paulinka w szoku, że nie było czegoś takiego.
No właśnie, to czemu nie zahamował? Właśnie, bo wiecie co, właśnie mi Mati to dopiero uświadomił, bo czasem jadę i wiecie, trochę tak za bardzo trzymam się dupki i ten Nissan już mi hamuje, a teraz powinien zahamować, to nie zahamował.
No. I czasem jest właśnie tak, że wiecie, że samochód przed nami skręca i my wiemy, że zdąży, że on skręci, a my nawet nie hamujemy, a on to wyłapie jako za zbyt szybkie zbliżanie się do przeszkody i nawet czasem przyhamuje za nas.
No, no, mhm.
A teraz co?
No teraz nic, no.
Nie było tego. Jaki jest wniosek? Nie ma co w pełni ufać systemom, które są w samochodzie.
I technice, no.
Najlepszy system to jest yy, twoja sprawne oko i sprawna noga na pedale hamulca.
Mm. Sprawne oko i noga. <laughs> Mm, ale wiesz, jak fajnie pachnie. Taka wanilka. Mm, chcesz? Ty się przecież pomatkujesz. <laughs>
Cześć, melduję się w sobotę. My, jak to w sobotę mamy z Hanią w zwyczaju, budzimy się jako pierwsi, mama leży trochę dłużej i idziemy na balkon zobaczyć, czy już świat się obudził. To jest taka nasza sobotnia rutyna. Ale e, to nie koniec wspaniałych informacji w tym vlogu, bo idziemy sobie dzisiaj na ten balkon i zobaczyliśmy, że jesteśmy atakowani. Nasze mieszkanie jest zaatakowane przez mrówki. Zaatakowały nas mrówki i obudziłem Paulinkę, bo musiała mi pomóc, bo było ich multum już w mieszkaniu. Zaatakowały nas przez balkon. Ja już wysypałem trochę proszku do pieczenia, bo tędy wychodziły. Tędy się dostaje do mieszkania. Wysypałem go też tu w takie szczeliny, przez które jakby drzwi się wentylują. Rozbierałem już ten, yy, ten nasz balkon, bo weszły też pod to i stąd chyba gdzieś sobie, wiecie, podeszły sobie od dołu, przeszły sobie pod tym i tu się chciały tędy przedostać do mieszkania. Wysypałem proszek do, do pieczenia. Nie wiem, czy powiedziałem wcześniej do pieczenia, czy do prania. Wysypałem proszek do pieczenia. No i zobaczymy, czy, czy to pomoże, bo musimy teraz wychodzić, ale to nie koniec wspaniałych informacji. Ja wam coś pokażę jeszcze, bo bawiłem się ostatnio z Hanią. My się lubimy wygłupiać w łóżku na przykład, wiecie, wygibasy różne takie, no jak to z dzieckiem, nie? No. I ta zabawa ostatnio skończyła się dla mnie. Nie wiem, czy widzicie. Mmm, podbite oczko. Fantastisch. To jest ładne. Ja mam zawsze podkrążone oczy, także tym się nie sugerujcie, ale... No, <laughs> podbite oczko ma tata. <laughs> Hania niechcący, wiecie, jak były wygłupy, wygłupy, to głową, głowę odchyliła do tyłu i bęc. Najpierw mi wyskoczyła taka gula, taki po prostu szpikulec, aż się Paulinka wystraszyła. A zaraz później mi się to po prostu rozlało pod okiem. Tu chyba jest lepsze światło i będzie to lepiej widać, że... Może oczko jest tak delikatnie podbite. <laughs> Tu nie, ale całe szczęście noszę okulary. Tego tak nie widać. No jak widzicie, ostrości złapnie. Jak widzicie, e, trzeba uważać przy wygłupach. E, przy, przy wygłupach z Hanią, no bo akurat Hania jest taka, że jest szaleństwo. No ale cóż, mrówki mnie zmartwiły, bo ja takich rzeczy nie lubię, jak się dzieją w domu. Wysypałem proszek do pieczenia, bo to mi się sprawdziło w pracy. Bo w pracy też nas w zeszłym roku atakowałem mrówki przez parapet. Spaliśmy tonę proszku do pieczenia w pracy i się uspokoiło. Tutaj wysypałem resztkę, która była w kuchni, pod balkonem. Wysypałem resztkę, która była w kuchni, no i teraz jedziemy yy, kupić kwiatki mojej siostrze, bo miała urodziny niedawno, a dzisiaj idziemy na kawę do nich, więc chcę kupić kwiatki mojej siostrze i dokupić muszę trochę proszku do pieczenia, bo, bo to tak nie będzie. O, a tu w ogóle jest blenda doświetlająca.
<laughs>
A psik, a ładne?
Mm.
Mama!
Do cioci Marzenki na urodzinki dzisiaj idziemy i kwiatuszki.
No. Później, teraz je tu odłożymy, żeby sobie spokojnie leżały.
Dobrze?
Jedziemy dalej.
Papa, jedziemy dalej.
Papa, jedziemy. Masz tu szybę, obserwuj świat.
O! <laughs> Zimny łokieć, nie? <laughs> Tak zwany.
Zimna próbna.
Zimno palu-, zimne paluszki w ani przypadku, a nie zimny łokieć. Bucik, jedziemy po buciki, zobaczyć.
Aha.
Co? Nie działa?
Nie wiem.
Aha. pięć złotych wrzucone i co? I nic? Tam idziemy. Tam. Tędy też dojdziemy. My właśnie wybieramy się na urodziny do Marzeny, ale ja chciałam wam zaprezentować moją nową sukienkę, którą wczoraj udało mi się wyhaczyć na promocji w Reserved. Kosztowała sześćdziesiąt dziewięć złotych. Myślę, że nawet dość spoko się prezentuje, co Mateusz powiesz?
No mi się bardzo podoba.
E, I co jeszcze chciałam powiedzieć?
Może obrocik?
Aha! A proszę bardzo, tylko że coś nie wyszło. E, Mateusz e, kupił sobie tylko koszulkę. Właściwie to miały być zakupy dla Mateusza, a skończyło się jak się skończyło, czyli że ja wyhaczyłam sobie e, tą spódniczkę, spód, spódniczkę, sukienkę i kupiłam sobie jeszcze jedną część bielizny, <laughs> a właściwie górną, biustonosz, ale o tym już pokażę wam jutro, bo już mam go na sobie, a chciałam wam zwrócić na coś uwagę też, bo pierwszy raz mam w ogóle taki biustonosz i ciekawe, czy wy miałyście i jak się sprawował u was. No.
Idziemy.
Tak, idziemy, wychodzimy. Chciałam coś jeszcze powiedzieć. Nie, już wszystko chyba. <laughs>
Tu przycupnąć mi Hasia.
Nie.
O kurde, ale świnia ze mnie.
Króliczki. A jak się ten nazywa? George. George, a ten drugi? O, proszę.
Rupert! A skąd to imię akurat tego królika?
Taki czarny. A który był pierwszy? George był George. Pierwszy. Mhm.
A to jest chachur. On gryzie.
Ty George.
To jest...
Czy obydwa?
Bo to, to
Nie, ten jest spokojny.
Spokojny.
imię lub...
No.
No i rysujemy, jak piesek wyszedł.
Zobacz, kto to jest?
No, Haniu, ale fajny, tak? Słodki, to jest chyba Daisy.
Jest to Daisy?
No, to jest Daisy. Proszę. Ogonek pomaluj, no.
No dam malować mu. Proszę. A tu jest Koko.
Koko.
No ty zrób Koko, no.
Koko.
Pięknie. Jest Koko. No super. Pokaż widzom Koko. Jak namalowałaś, pokaż jak namalowałaś Koko. Brawo, Hania. Brawo.
Patrzcie.
Co tu jest?
To czekaj.
Małe Koko. Kurczaczek. Namaluj małe Koko. Pięknie, pokaż.
Czuka.
Kurka, tak.
Jak już wczoraj wspominałam, powiem Wam kilka słów o biustonoszu. Zdążyłam już go przetestować. Może teraz moja wypowiedź będzie skierowana bardziej do e, kobiet, ale może faceci posłuchajcie, e, może się Wam przyda przy zakupie bielizny dla partnerki. E, w każdym razie jest przetestowany, jestem bardzo z niego zadowolona. Wiecie, jak to jest czasem. Niby zmierzyłam go w przymierzalni, ale już mi się to zdarzało, e, że niby bielizna mi się podobała, później wróciłam do domu, przymierzyłam, no i stwierdzałam, że mm, to mi jednak nie pasuje. No a oczywiście bielizny nie można zwracać, więc już miałam e, po, ale tym razem udało się, to był strzał w dziesiątkę. E, bardzo mi się ten biustonosz spodobał, ale chciałam Wam jeszcze pokazać, bo ja mam pierwszy raz w ogóle, nie wiem, czy Wy dziewczyny macie takie biustonosze, ale ja mam pierwszy raz taki, który jest tu zaszyty. Ramionczka nie są wyciągane. E, kolejna sprawa, to, to ramionczko jest tu właściwie w połowie też zszyte. Ciekawe, jak będzie z użytkowaniem, czy to po prostu nie puści i się nie zerwie. No i mamy tradycyjny e, Hania. Hania mnie tu bardzo rozprasza, ale e, mamy regulację tradycyjną. E, no i e, miseczki są tak fajnie wyprofilowane, mają lekki push-up, ale naprawdę e, leciutki, więc to było fajne w użytkowaniu, bo ten stanik jest taki właśnie e, lekki, przylegający do ciała, idealny e, na lato, więc ja jestem e, bardzo z zakupu zadowolona, a ja zawsze mam z tym problem właśnie. Biustonosz to jest dla mnie e, na... No to się pokaż. Kto tu tak krzyczy? <laughs> Zrób papa, bo już będziemy kończyć tego vloga. Mua, mua. Kochamy was, pozdrawiamy, bądźcie z nami, subskrybujcie nasz kanał i dawajcie łapki w górę, jak nas lubicie. Mm, i Hania też kocha mnie. Mm, mm, jakie całusy. Mm, ojej, co mnie zjesz? To nie jest całus. Ty mnie połkniesz w całości. To papa, robimy papa. O, bounce. Papa. Mua, wysyłamy buziaki. Czy już nie wysyłamy buziaków? No, no, to my się tu będziemy razem bawić. Bo na wycieczkę rowerową się wybieramy. Pa.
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 Pa.